Siemanko widzowie, ja właśnie uciekam przed policją, a wy koniecznie zostawcie łapki oraz subskrypcję na tym kanale. Szybko! Dobra, muszę znaleźć szybko jakąś kryjówkę.
Bazowa zabaza, jestem na miejscu, gdzie jest podejrzany, wysiadam z samochodu, wyślijcie wsparcie od razu.
Chłopaki, policja mnie goni. Szybko musicie mi pomóc się schować.
Znakomicie, że już jesteś, stary. Musisz uciekać. Uciekaj przed Łukaszem.
No wiem, no muszę uciekać!
Stary, mam znakomity pomysł.
No.
Założę zaraz strój, zaraz zobaczysz.
Czyli Zipek, ty co, chcesz go zmylić, tak? Ej, to jest dobry plan, dawaj, zmylisz go, tylko musisz kominiarkę założyć, żeby on widział, że ty jesteś mną, no w sensie jakby, żeby cię nie skapnął.
Stary, stary, jestem gotowy na wszystko. Tu jest mój strój.
Dawaj, ty byś próbował go zmylić, stary.
Stary, teraz pomyślisz, że to na pewno nie jesteś ty.
No. Nie no, zakładaj kominiarkę, stary, i go ściągaj. Ma ciebie ścigać, a nie mnie, a ja w tym czasie szukam kryjówki.
W tym odcinku wcielam się w rolę policjanta, który ma złapać niebezpiecznego kryminalistę. Nazywa się Mr. G. Wykonał tyle przestępstw, że czas go w końcu skuć w kajdanki. Ale zamiast to, najpierw poszukamy dookoła domu. Mr. G! Dawno się nie widzieliśmy! Czuję zapach strachu, brudnych gaci. Musimy go znaleźć. Przyspieszmy trochę, dlatego że jest na wolności, a takie osoby nie mają prawa bycia na wolności. Mam nadzieję też, że nikt mu nie pomoże w ucieczce, a wy, że zostawicie łapkę w górę i suba na tym kanale, bo taki content to najlepszy możliwy content. Mr. G!
Dobra, ja muszę się gdzieś ukryć, a Zipek w tym czasie będzie udawał, że jest mną, więc Jack będzie jego ścigał.
Ej, Grzesiu, ja wiem, że ty uciekasz z więzienia, ale sorry, bo właśnie, stary, przelewam hajs za kebaba, a to jest dla mnie trochę ważniejsze.
Ja zamawiałem z kurczakiem na cienkim.
Tak? Okej, dobra.
Dobra, tak jest.
Mogę uciekać. Nie widać mnie, nie? A to jest najfajniejsza bluza z tsquad.pl.
Nie, bardzo dobrze. T-Squad. Tak jest. Więc wbijajcie na tsquad.pl.
Dobra.
Zipek, ty masz go zmylić, a ja z Ernestem idę znaleźć kryjówkę.
Dobra, powodzenia wam życzę.
Nara. No.
Pamiętajcie, zawsze was lubiłem. Jakby mnie zamknął w więzieniu. Do zobaczenia. Powodzenia, uciekajcie.
Zipek, na pewno cię odwiedzę, bo wisisz mi 5 stów.
Żegnajcie. Żegnajcie, chłopaki.
Dobra, idź już, nie gadaj głupot.
Żegnajcie.
Dobra, stary, musimy gdzieś znaleźć dobrą kryjówkę na dworzu. Basen myślisz, czy nie?
Stary, jaki basen? Jest tylko jedna kryjówka, która jest dobra na dworze.
Jaka?
Stary, ostatnio, pamiętasz twój odcineczek, gdzie byłeś zamknięty w trumnie? No, myślę, że powinieneś znowu się tam schować, albo jeszcze lepiej, zakopmy cię pod ziemią, bez trumny, w dole, ale przykryjmy go tak, żeby nikt cię nie mógł tam znaleźć.
No. Dole pod ziemią? Stary, dobra, to jest mocne! To jest mocne, chodź zobaczymy, co tam trzeba zrobić. Dobra, stary, czyli co? Czyli kładziemy tu płytę, zasypujemy to ziemią i ja tam wchodzę.
Aha. Tak.
Zacznijmy oficjalnie zabawę. Halo? Nie ma. To by było za proste na sam początek. Czysto. Ale widziałem jakąś sylwetkę w środku domu. Musimy bardzo powoli tam wejść.
Czy to znaczy, że sprzątał ktoś?
Zdecydowanie tak.
To ja sprawdzę, poczekaj.
Miłosz, uważaj. To za duże ryzyko dla ciebie. Schowaj się, nie masz kamizelki kuloodpornej. A co jeżeli jest uzbrojony?
Ja mam naturalną.
Ach, faktycznie. Ja też tego nie potrzebuję. Dobrze dla nas.
Teraz na pewno mnie nie pozna, nie będzie wiedział, że ja to ja. Pomyśli, że jestem Grzesiem, dlatego że mam ten pomarańczowy strój. O! Słyszałem coś!
Policja, proszę otwierać! Macie 5 sekund, inaczej wyważę drzwi. 5, 4, 3, 2, 1. Jest tutaj, łapmy go od razu, chodź, chodź, chodź! Na ziemię! Na ziemię! Na ziemię!
Z drugiej strony, gdzie pobiegł?
Nie wiem.
O kurde, ej, gania zipka. To jest, dobra. Ej, musisz iść po folię, ona jest w konstrukcyjnym, a ja przyniosę płytę, jak dam radę.
Dobra, dobra. Szybko, bo Jack już krzyczy.
Szybko, szybko!
Ziemię! Leżej! Nie! Leżej! Gdzie ty? Mam cię. Teraz idziemy do izolatki z nim. Tylko stary, jest jeden problem. To za łatwo poszło. Coś mi nie pasuje. Zaraz to sprawdzimy.
Dobra, ja tu mam płytę. Nie wiem, czy dam radę sam ją wziąć. O nie, chyba nie zdążę złapać tej płyty, przynieść. Ej, tu chyba policjant go złapał w końcu. Zipka, muszę zobaczyć. Chyba go złapał.
Idziemy, idziemy! Nie się patrzysz, idziemy do izolatki.
Dobra, szybko. Musisz płytę razem ze mną złapać, bo ja nie dam rady.
Dobra.
A folię masz czy nie?
Ej, właśnie nie wiem, gdzie jest.
Zapraszam cię do środka, zaraz zobaczymy, czy jesteś tym, za kogo się podajesz. Jesteś prawdziwy Mr. G. Mr. G prawdziwy nie daje się tak szybko złapać. Zaciśnij między zębami, będzie bolało. Żartuję, nie stosujemy tortur.
O!
Słyszałeś to? Zipek! Wiedziałem, że to ty! Gdzie jest Mr. G?
Nie wiem, co tu robię w ogóle.
Ja...
Co się dzieje?
Mam to gdzieś. Za karę zostajesz skuty.
Co?
I zostajesz razem z tym fotelem.
G! Uciekaj!
Szybko, już się pognał.
Co, kładziemy ją na skos chyba, co? Tak, tutaj.
Dobra.
Coś się wydarzyło, że nasz więzień uciekł stąd, kiedy ja byłem na dworze. O ty gnoju! On nie wie tylko jednej rzeczy. Że niestety, ale to więzienie zamyka się od zewnątrz i teraz nie masz szans.
Co? Teraz nigdy stąd nie wyjdę!
Proszę uprzejmie, nie masz szans na wydostanie.
Nie mam szans na wydostanie, on mnie zamknął.
Koniec, daj mi rączkę. Proszę o rękę!
Tak? No dobra, niech ci będzie.
Dobra, już prawie kończę, widzowie. Ej, coś słychać.
Jezu, jak się przestraszyłem.
To ja. Słuchaj, przyniosłem ci jeszcze trochę itemów, żebyś miał łatwiej się schować.
Dobra. Nice.
Patrz, teraz ja wkręcam Łukasza, bo on właśnie złapał zipka, więc już jestem przebrany i nie wiem, spróbuję kupić ci trochę czasu, ty spokojnie się tu zakopuj.
Co ty gadasz? Dobra.
A teraz sobie trochę posiedzisz, bo mi nie chodziło o to, żeby nie wydostał się jakimiś tam bokami, tylko po prostu, żeby był przykuty do kajdanki.
Co do cholery jasnej. Przepraszam pana, proszę stać.
Słucham?
Proszę stać. Ja mam takie pytanko, czy widział pan takiego uciekiniera w stroju pomarańczowym? Nie niesie on dykty akurat, więc tu pan prawie mnie zmylił. <laughs> Taki gruby.
Nie, ja jestem poddany resocjalizacji, to są moje prace społeczne, noszę dykty cały czas. Stąd, tam 5 kilometrów dalej.
Tam pan pokazuje.
Nie, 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 tam. Tam 5 kilometrów za płotem.
Tam, dobra. Ale mam tylko pytanie, dlaczego robi to pan na mojej posesji? To państwo dało zlecenie. No dobra, w takim razie pokazuje pan, że tam gdzieś.
Nie, tam.
Tam.
Dobra, ja panu pokażę.
A myślałem, że panu pomóc to przenieść gdzieś.
O, tutaj zostawiam dyktę, jakby ktoś jej potrzebował.
Dziwnie głośny ten człowiek jest, naprawdę. Mam tylko jedną szybką prośbę, gdyby pan mógł zadzwonić tutaj, gdyby go było widać albo coś, o tak mocno. 20 sekund można zabić bez problemu. Proszę to zrobić w przyszłości.
O, a tam jest jeszcze osoba przebrana tak samo jak ja, ja nie mogę. O co chodzi?
Kłamie na 100%
Nie no, trzeba sprawdzić, serio.
Czyli mówi pan, że gdzieś tutaj jest w środku. Tutaj?
Tak, tak.
Dobra, teraz na szczęście będę miał trochę większy dach z ziemi. Najgorsze jest to, że tu jest pełno wody, więc jeszcze muszę użyć więcej folii, żeby po prostu nie przemoknąć.
Halo? Halo? Co tam? Kto mówi?
Ja, policjant! Zostałem uwięziony!
A skąd ja mam wiedzieć, że pan jest prawdziwym policjantem?
Bo jak cię skuję, to pożałuję!
A ma pan odznakę? Proszę pokazać.
Proszę uprzejmie, to jest moja odznaka. Wypuści mnie pan? Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, bardzo ładna odznaka.
Dobra, ja słyszę, chyba oni tam gdzieś idą, więc ja się chowam do mojej kryjówki.
Miskę olejową trzeba wymienić. Jesteśmy schowani za jakimś pagórkiem. Możemy tutaj na spokojnie się czołgać. Coś mi nie pasuje, dlatego że widzę tam jakiś biały statek, a to raczej nie jest statek, bo to jest trawa, przecież wiecie, to się tak nie da. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, aby trumna przypadkowo <coughs> leżała w naszym ogrodzie. 10 sekund na opuszczenie tej trumny, bo inaczej zaczniemy zabawę w inny sposób. 10 sekund na opuszczenie tej trumny, bo inaczej zaczniemy zabawę w inny...
Widzowie, jak mnie zobaczy, to wpadam. Kurde, oby nie dał rady.
Coś czuję, że chyba w środku mu jest nie do... Halo? Przepraszam panowie, co tu się dzieje?
Ja i mój brat przyszliśmy porozmawiać.
Czy chcesz porozmawiać o Bogu?
A pan brat...
Z nami, z Jeho.
O czym?
Ja razem z bratem jesteśmy wyznawcami magicznej szynki.
Fantastycznie, co do chuja, kurwa.
Staliśmy się.
Proszę pana, prawda jest taka, ja szukam przestępcy i wiem, że jest w tej trumnie. Jeżeli mi pomożecie, dostaniecie sowitą nagrodę. Podnosimy to na 3-4.
Pieniądze!
Pracować, panowie.
Czekaj, tylko poskrobię swojego pejsa.
Ernest i Zipek go zagadują. Jest szansa, że pójdzie stąd.
3, 4. Jesteś na... Aaaa!
Był tu.
Cholera jasna.
Ma fantę.
Nie strzelaj, bo zrobisz dziurę!
Sprawa wygląda w ten sposób. Mam tutaj pliczek setek. Za jedną pomoc, którą zrobiliście, dostajesz stówkę.
Dobrze.
Ja chciałem podwójnie.
Nie, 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 panowie. Podwójnie to cię skuję zaraz i wsadzę do więzienia na podwójne dożywocie. A teraz, panowie, gdzie jest ten złoczyńca? Panowie, tutaj są 3 stówy. Ja wiem, że wy coś wiecie. Chodźcie tutaj, ustawcie się. Co mi powiecie na temat tego domu i wszystkiego, no?
On tam się schował.
Tam jest!
Czy nie?
Myślałem, że jest bardzo długi i tam leży.
Tak wygląda.
Patrz.
Ale z was szlaufy są.
Tutaj.
Dobra, panowie, wiem, że ściemniacie jeden i drugi. I wiem, że on znajduje się w tym dole, dlatego że jest tu świeża łopata. Idźcie stąd, póki was wsadzę za kraty, a ja idę sprawdzić dół. Jak mówiłem, ten dół wygląda dosyć dziwnie, dlatego że tutaj może być ktoś zakopany, a ja widzę jakąś łopatę. Ha! Kurde, zobacz! Patrz, zostawił kamerę, czyli tutaj był. Panowie, tutaj są trzy stówy, ja wiem, że wy coś wiecie, chodźcie.
Ej, dobra, ja muszę uciekać koniecznie. Muszę uciekać. Kurde.
Tam jest!
Przecież nic pomarańczowego nie widzę, chcecie zarobić pieniądze?
Szybko.
Mr. G, dopadnę cię!